Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj witam się z Wami z hotelu, bo dzisiaj razem z Werką robiłyśmy zdjęcia i nagrywałyśmy parę rzeczy i zaraz powiem Wam dokładnie, o co chodzi, ale teraz zobaczcie kilka przebitek z naszego dzisiejszego dnia. Nagrywałyśmy od 16, jest pół do pierwszej nocy. Jesteśmy strasznie zmęczone, ale jesteśmy razem w hotelu i robimy sobie girls night i zaraz będziemy sobie robić pielęgnację, maseczki, będziemy nagrywać TikToki.
W ogóle mam takie suche usta przez to powietrze tutaj.
No bo przez grzejniki też, wiesz?
No, przez ogrzewanie, no.
Ja też właśnie cały czas mam suche usta i cały czas chce mi się pić.
Ale zrobiłyśmy tak piękne zdjęcia.
Tak!
Tak piękne zdjęcia.
I już niedługo będziemy mogły Wam je pokazać, ale zaraz opowiemy, o co chodzi. Wezmę sobie winko.
Zasłużone po całym dniu, po kilku dniach w sumie takiej charówy i teraz możemy sobie tak wychillować.
No, to strasznie. Przechillować. Musimy częściej robić takie wieczory. Że sobie wynajmować hotel albo Airbnb, uciekać od naszych...
Tak, bez chłopaków, bo po prostu w chacie mamy facetów i tak ciężko sobie zrobić taki girls night, no nie?
Tak, uciekać od naszych facetów. <laughs> Takie nocowanie, co nie?
Bo zawsze, tak, takie nocowanie, bo zawsze oni są.
A ja ostatni raz na nocowaniu z koleżankami to byłam w gimnazjum.
Nie wiem, ja ogólnie mam tak, że jak jestem u kogoś, nie lubię spać u kogoś.
Nie lubisz spać u kogoś?
Po prostu nie potrafię, bo ja muszę zrobić sobie skincare, piżamkę sobie swoją nałożyć, położyć się spać, a jak mam to robić u kogoś, to się czuję taka brudna.
<laughs> A ja też tak mam. Tak swój rytuał, no. Ja też. Ja mam to samo, ja mam to samo.
Brudna, po prostu się czuję brudna.
Ja mam to samo, że nienawidziłam spać zawsze u kogoś, bo też no właśnie myć się kogoś rzeczami i...
Tak. Znaczy masz te swoje rzeczy niby, ale w czyjejś wannie albo w czyimś prysznicu, w czyjejś pościeli.
No tak.
Nie, po prostu mój mózg tego po prostu nie ogarnia.
Tak, w czyjejś pościeli śpisz, no. Ja mam to samo, ja mam to samo.
Ale w hotelu kocham.
Ale jesteśmy w hotelu.
W hotelu uwielbiam.
Mamy piękne, wielkie łoże.
Tak. Jest tak wygodne, że po prostu jak się kładę, to od razu zamykam oczy.
Tak. Dobra, połóżmy się może tutaj.
Może sobie jakiś serialik zaraz odpalimy.
Odpalimy sobie coś na pewno. I zaraz myjemy sobie makijaż, zrobimy sobie skincare, ale najpierw opowiemy Wam, co robimy tak naprawdę.
W naszym projekcie.
Naszym dziecku nowym!
Jezu, po prostu nie wierzę, że w końcu możemy o tym mówić, że to się dzieje.
To się dzieje, co nie?
Coś, nad czym pracowałyśmy naprawdę długo i rozkminiałyśmy to bardzo długo, bo przez ostatni rok i tak.
I w końcu to się dzieje, w końcu! Zakładamy podcast! PODCAST dziewczyński, który nazywa się Besties, tak jak my.
Ja się kiedyś zastanawiałam, czy ja będę miała w końcu przyjaciółkę, koleżankę. W sensie ja mam sporo jakichś takich znajomych, koleżanek, wiadomo, wy też, ale taką przyjaciółkę, z którą się widzisz?
Ale taką przyjaciółkę, z którą się tak wszystko możesz jej powiedzieć i tak po prostu tak się dobrze rozumiecie.
Tak. Ja się zastanawiałam w pewnym momencie, czy coś ze mną jest nie tak.
Ja mam to samo.
Czy co?
Czy ja nie potrafię?
I miałam na przykład przyjaciółki i miałam tak, że nie no, że tego nie mogę powiedzieć, bo będzie mnie oceniała, że to jest za dużo, że wiem, że ona myśli na przykład trochę w inny sposób, troszkę jest bardziej, no nie wiem.
Tak. Tak, tak, tak. To jest tłumacz. Mhm. No. Aż coś innego, że po prostu nie wiem, czy kariera nas trochę dzieli, czy po prostu jakieś takie postrzeganie świata i zawsze jakoś tak mega, mega ciężko było, a po prostu jak poznałam ciebie, kiedy myśmy ze 3 lata temu?
Poznałyśmy się tak, że
Ty dodałaś storka.
ja robiłam sesję z Helą i szukałam makijażystki.
Tak. I ty też pierwszą taką sesję z Helą chyba robiłaś, bo wcześniej nie robiłaś.
Tak.
Ja też Heli wtedy nie znałam, no.
Poznałam się z Helą. I wstawiłam story, że szukam kreatywnych osób, że szukam makijażystki, że szukam tam fryzjerki, stylistki i tak dalej, i tak dalej.
No. Tak.
I żeby się...
I ty mi wyskoczyłaś właśnie na tym storku i tak mówię, a dobra.
A ty mnie obserwowałaś.
Tak. A dobra, napiszę.
Obserwowałaś.
Napiszę, bo w sumie wtedy miałam wolne, też miałam taki gorszy czas w swoim życiu, że takie trochę delikatne stany depresyjne mniej robiłam i mówię, porobiłabym coś takiego ciekawego z jakimiś nowymi osobami i napisałam, mówię, ty pewnie nie odczytasz, bo masz milion wiadomości i pewnie nie odczytasz tego. I odpisałaś. <laughs>
Nie no, jakby od razu zobaczyłam ten potencjał. Nie no i pomalowałaś mi się pięknie. Po prostu nikt mnie tak nie maluje jak ty.
Nie, no tak, zajebiste, pamiętam, że zajebiste te kreski ci takie zrobiłam graficzne.
Nie po prostu, ale tyle makijażystek mnie malowało. Nigdy tak nie czułam się tak dobrze, jak wtedy, kiedy ty mnie pomalujesz.
Ej, ale ja się tak stresowałam wtedy.
Tak?
Tak mi się ręka trzęsła, tak mi się ręka trzęsła.
Ale od razu złapałyśmy też vibe.
Tak, od razu też złapałyśmy vibe, no.
Dobra. Wracamy do tematu podcastu.
Wracając do tematu.
<laughs> Wracając do tematu. PODCAST. Kurwa!
Podcast.
Podcast nazywa się Besties. I chcemy wam trochę przekazać tej naszej energii, tego, że po prostu czujemy się ze sobą dobrze i chcemy, żebyście wy też czuły się z nami dobrze, żebyście się czuły, jakbyście były naszą kolejną przyjaciółką, bo przyjaźnimy się.
Tak. Czuły się z nami dobrze. Tak.
Mówimy sobie różne rzeczy, więc przyjaźnimy się tak naprawdę. W opisie tego vloga będzie nasz mail, na który będziecie mogły wysyłać swoje historie.
Jest ten mail, jest zajebisty. Jest po prostu iconic.
Tak, jest wspaniałe. Możecie wysłać swoje historie, swoje pytania, jak potrzebujecie jakiejś pomocy, że macie jakąś sytuację z koleżankami, ze szkołą, cokolwiek leży wam na sercu, chcecie się doradzić, chcecie, żebyśmy przegadały ten temat i jako przyjaciółki doradziły wam, postawiły się trochę na przykład w waszej sytuacji i trochę pogadały o tej sytuacji.
Tak. W sprawach miłosnych, jakikolwiek. Tak.
No to
Oczywiście my będziemy po prostu przekazywać taki swój punkt widzenia. Nie zawsze możecie się tym sugerować, ale my po prostu będziemy tak jakby stawiać się waszej sytuacji.
tak jakbyśmy się przyjaźniły i tak jakbyśmy wam doradziły jako naszej trzeciej przyjaciółce.
Tak. Mhm.
I tak jak sobie lubimy popierdolić czasem głupoty, to tak właśnie będzie wyglądał ten podcast.
Tak.
Będzie pełno pozytywnej, dziewczyńskiej energii. To będzie taki safe place dla wszystkich dziewczyn.
Dokładnie.
Może dla chłopaków również.
Może dla chłopaków również, jak najbardziej.
Jeżeli jakiś chłopak ma jakiś problem z dziewczyną, możemy pomóc, na pewno.
Możemy to obgadać, nie ma problemu.
Możemy to obgadać. Więc zapraszamy po prostu do obserwowania nas na wszystkich platformach streamingowych, na Spotify'u. Niedługo też wlecą odcinki na YouTube'a, ale na razie zaczynamy od Spotify'a i jaramy się bardzo!
Jezu, ja po prostu nie wierzę, że to się dzieje w końcu.
Dobra, wypijmy za tą sztukę. Boli mnie ręka już od trzymania tego. Ta łazienka w hotelu jest tak piękna. Pokażę wam, jak to wygląda.
Pięknie. Tutaj nagrywamy TikToczki.
Tak, nagrywamy co? Wieczorną pielęgnację.
Wieczorną pielęgnację nagrywamy.
Mamy lampę, którą musimy tutaj gdzieś odpalić, ale niestety nie mamy statywu. W ogóle muszę takie mniejsze statywy.
Szkoda, że się nie wykąpiemy w tej wannie. Trochę szkoda tego.
A dlaczego nie?
Wykąpiemy się?
Myślę, że się wykąpiemy.
No dobra, to się wykąpię.
<laughs> Ja nie wzięłam w ogóle pudełeczka na soczewki moje.
Gdzie baciki?
Będę spała w soczewkach. Nie dość, że będę niewyspana, zmęczona jutro, to będę miała jeszcze czerwone oczy pewnie. Nie róbcie tak, bo to jest bardzo złe, ale czasem zdarza mi się spać w soczewkach. Nie powiem, że nie.
Nie, nie mówi tak.
I wiem, że wy, jak nosicie soczewki, takie miesięczne, to też często macie z tym problem i śpicie w tych soczewkach. Wiem to. Ostatnio na teledysku Żaby i Kronkela domywałam tym kanapę,
Mhm. Kanapę?
bo dziewczyny smarowałam rozświetlaczem po całym ciele i siadały po prostu na tej kanapie takiej skórkowej i wszystko było upieprzone. No. Więc kanapy również domywa. Ale jak kupicie z Ziai, ten niebieski też będzie git. Albo z eBay.
Czy mamy coś do zmywania makijażu? Bo ja nie mam.
Do mycia twarzy? No to wzięłam tą piankę od Kylie.
O Jezus, dobrze, że pomyślałaś o wszystkim.
No ja wzięłam wszystko. Po prostu widać, że pracuję na planach i po prostu o wszystkim pamiętam.
Ja wzięłam tylko do makijażu i do pielęgnacji, ale o zmywaniu nie pamiętałam.
Nawet taśmę klejącą, bo taśma klejąca, słuchajcie, na planach zawsze się przydaje. Zawsze.
To prawda. Albo jakieś takie klipsy do spinania.
Tak. Tak. Pierwszy raz byłyśmy producentkami swojego projektu.
O tak!
To jest w ogóle niesamowite, bo ja pracuję na co dzień na planach, tylko że jako makijażystka i nigdy tak nie ogarniałam rzeczy jak teraz, że wiecie, jakieś żarcie, wynajem jakiegoś oświetlenia, fotograf, filmowiec od backstage'u, kolejny jakiś tam backstage, hotel, no wszystko, nie? Trzeba było ogarnąć.
I że mówisz po kolei ludziom, co mają robić.
Tak, tak. I mówisz po kolei ludziom, co mają robić.
I kiedy kończą.
Ja się czułam z tym zajebiście. Ja naprawdę mogłabym być producentką. Nadzorować wszystko, co kto robi, mówić, co mają robić. Ja się zajebiście z tym czuję. Stresowałam się trochę, ale czułam takie, wiecie, jestem tutaj szefem.
Boss bitch. Ej, ja się czuję przy tobie, jakbym była w ogóle jakimś białym duchem.
Tak.
O co chodzi? Patrz, jaka jestem biała.
No bo jeszcze podkładu nie zmyłam. Zaraz zmyję podkład i...
No dobra, ale patrz, jaka jestem biała w ogóle. O co chodzi?
No ty jesteś biała, biała w chuj jesteś, powiem ci.
Ja myślałam, że jestem opalona.
Nie no, samoopalacz jest spoko, ale...
Ale ja nie mogę tego smrodu i biała pościel jest dla mnie ważniejsza, no.
Nie no, biała pościel, no. Trzeba sobie coś podłożyć zawsze.
Czy mamy Beauty Elixir, czyli naszą ulubioną rzecz? Bo ja nie mam.
Jaki Beauty Elixir?
Beauty Elixir z Caudalie.
O Jezu, mi się skończył! Ja nie mam! Ja muszę albo sobie zamówić, albo ktoś mi musi wysłać.
A jakaś
O, to sobie możesz nałożyć. To jest taka emulsja.
emulsja?
To nie jest mgiełka, tylko emulsja. To sobie na rączkę nakładasz i wklepujesz. Czemu jestem taka jakaś wysoka? O co chodzi? Czy ty zmalałaś, czy ja urosłam?
Nie wiem, może ja się garbię?
Ja mam długi tułów po prostu. Ja mam w ogóle...
Ja mam skoliozę po prostu.
Ja mam trochę też kompleks z moimi barkami, że ja mam jakieś takie szerokie barki. Że jestem tutaj taka...
Serio?
No, że jestem taka tutaj trochę taka większa. Że są dziewczyny takie drobne, że tutaj też są takie drobne.
Nigdy bym nie pomyślała. Ale ty jesteś bardzo drobna.
Właśnie mam wrażenie, że ja nie jestem drobna.
To jest pojebane, że my patrzymy na siebie, widzimy Całkowicie coś innego. Jak ja patrzę na ciebie, to jesteś bardzo szczupła i chciałabym być taka chuda jak ty.
Tak. Ale mi jeden chłopak kiedyś na Instagramie napisał, że jestem atletyczna. Ja nie wiem, co ja mam odpisać i nie wiem, co mam o tym myśleć. Czy to jest tak, czy to jest hejt?
I czy to jest komplement? Nie no, chyba komplement.
I no chyba komplement, ale ja to odbieram trochę jako...
Piękno, Boże, piękno.
No, mówię, dobra, no kurwa, już to odczytałam, polajkowałam, no co miałam?
Mam te maseczki. Chciałyśmy kupić różowe, ale pani w Sephorze powiedziała nam, że nie ma różowych. W sensie nie ma...
Są, tylko że są w necie gdzieś.
Ale właśnie w necie na Sephorze też nie ma różowych. O, ta maseczka jest tak fajna. Uwielbiam ją kłaść na twarz.
Ja jej nigdy w ogóle nie nakładałam. Nie znam jej.
Nigdy?
Nie.
O Boże, ona jest taka, nie wiem. To jest maseczka za 60 zł. To jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o maseczkę.
Bardzo dużo, no. Za maseczkę 60 zł.
Trzymałam ją na wyjątkową okazję i myślę, że to jest wyjątkowa okazja.
Dzisiaj jest wyjątkowa okazja. To jest dla mnie, tak?
Mhm. Czuję się jak seryjny morderca tej masy.
No, mocna jest ta maseczka. Szkoda, że nie różowa. Właśnie, szkoda, że nie porobiliśmy jeszcze zdjęć z tym, nie? Ja mam za duże czoło na to. Na tą maskę.
No ja też przecież.
No ja mam bardziej. Ja mam czoło jak lotnisko.
No i co, nie jest to takie przyjemne?
Jest, no.
Takie, nie wiem.
O, teraz jeszcze to.
Nie wiem, czuję, że mam pełno tej maski dalej na twarzy, nie wiem, czy powinnam.
Serum to sobie nałóż, ale może kremu już nie nakładam, nie wiem.
Przetestuję sobie to serum The Ordinary różowe. Chciałam sobie właśnie kupić.
Jezu, ono jest świetne. Ja ostatnio nałożyłam sobie maseczkę z kwasem glikolowym i zamiast 10 minut trzymałam z 30-40 około. Nie wiem, zapomniałam się. I miałam tak wypaloną twarz tutaj. Takie czerwone placki.
Tak. A wiesz, co ja raz zrobiłam? Byłam w Dubaju i zamiast normalnego toniku wzięłam sobie tonik z kwasem. I na pełne słońce nałożyłam sobie tonik z kwasem.
O Jezu, na pełne słońce jeszcze.
Wypaliło mi skórę i miałam normalnie strupka.
No. A, no i wracając do tego serum, wypaliło mi to twarz, ta maseczka z kwasem glikolowym i nakładałam sobie przez tydzień to serum z The Ordinary, to różowe najnowsze i tak mi pomogło, po prostu skóra momentalnie mi odżyła, te placki takie czerwone, wiecie, jak od takiego oparzenia trochę, zniknęły mi od razu.
Nie no, ale tak bez kremu. Mhm.
Zajebisty produkt. Dobra.
Pielęgnacja done.
Na twarz nałożyłam kremik z Lancome, ten Hydra Zen. Jezu, zobacz jak to pachnie.
Ale nie czuję tego zapachu.
Wąchaj się. Czujesz? Taki słodko-różany, ale nie taki różany, różany, tylko taki słodycz ma taką w sobie.
A ja lubię ten różany, taki chamski różany jak z różańca.
Taki babciny.
Tak, kocham.
Fu.
Nie czuję tutaj za bardzo zapachu róży. Jakbym używała tego produktu, to bym nie pomyślała o tym, że zapach ma jakiś.
A mi się kojarzy tak trochę z taką pomadką z Avonu z 2006. Taką słodką pomadką z Avonu. Pamiętam, że kiedyś moja siostra tak jak sobie zamawiała z tej gazetki, to sobie takie używała i jej podkradałam. I tak mi się kojarzy ten zapach właśnie. Każda makijażystka tak zaczynała, że albo swojej siostrze, albo swojej mamie podkradała kosmetyki.
Albo mamie.
Tak też robiłam.
Przyszła nam pizza, jest godzina 3:00.
Widziałam, że się wkręciłaś ostatnio w Wikingów. Też się kręciłam.
Żartujesz?
Oczywiście, że oglądałam.
Wikingów oglądasz?
No, to znaczy już skończyłam dawno.
Serio?
No, Ragnar.
Jezu, to jest zajebiste!
Ragnar to mój crush.
Ale których ty Wikingów oglądasz? Tych takich najnowszą część.
Nie no, OG z Ragnarem. A co, ty z tych nowych?
Serio? No.
Znaczy tych też oglądałam, bo to jest jakby...
Ja tam tych starych nie.
O,
No muszę opalić fryzurę.
starsza część o wiele lepsza.
Jaka zimna.
Zimno, no. No ale trudno jest trzecia już, co mamy zrobić?
Trzecia nad ranem, a o 7:45 maluję Majkę. Piękne są te zdjęcia, to jest arcydzieło.
Kupiliśmy sobie na dzisiejszą sesję <laughs> wspaniałe szlafroki różowe z Barbie, ale okazały się straszne.
Po prostu wydawały się spoko, ale są tak dopasowane, wyglądałyśmy jak ciotki w tym. Chyba to zdjęcie najbardziej oddaje ten szlafrok.
Jaką masz pozycję do snu?
Na brzuchu.
Na brzuchu?
Chuj. Bartek mówi, że ja zawsze jak śpię, jak on się przebudzi, jak śpię, to śpię na plecach.
Mhm. Mhm.
I to jest prawidłowa pozycja, tak się powinno spać.
Mhm. Mhm.
Ale jak zasypiam, to muszę być tak.
Lubię tak, a wiesz, jaka jest moja pozycja ulubiona?
Mhm. No.
Że śpię tak, na plecach, ale ręce mam za głową.
Serio? Jak dziecko.
Przysięgam ci. Przysięgam, że ja ręce muszę mieć tak do góry i czuję się wtedy taka, nie wiem. Nie umiem tak. Muszę mieć do góry ręce.
To jest chyba dobre. To jest w ogóle prawidłowa pozycja, że dobrze się wtedy wysypiasz, że twoje ciało się lepiej regeneruje, bo jak śpisz na boku to jeszcze okej, ale jak śpisz na brzuchu, to jest mega niezdrowe.
Mhm.
Ale ja, bo właśnie Bartek zauważył, że w nocy przykręcam się jakoś, śpię później właśnie na plecach i też często sobie biorę nie tak do góry mocno, tylko tak.
Mhm.
O tak jakoś, no. Teraz w ogóle Bartek stwierdził, że on chce mieć dwie kołdry, nie jedną, bo ja mu zapierdalam cały czas kołdrę.
Excuse me?
Tak.
Dwie kołdry?
Dwie kołdry! Nie wiem, o co chodzi, no śpię sobie, przykrywam się.
My śpimy na łyżeczkach i ja jestem dużą łyżeczką.
Ty jesteś dużą?
Ja jestem dużą łyżeczką. Zawsze.
Serio?
Tak.
Nie potrafię tak, nie wiem, nie mogę, ja się duszę zaraz drugą osobą, jak mam z przodu.
Ale ja mam tak, że to ja grzeję na przykład.
No.
Że żaba właśnie mówi, że odsuń się troszkę ode mnie, bo jesteś jak kaloryfer.
Ja mam tak, że ja się po prostu rozpierdalam w całym łóżku i strasznie zapierdalam kołdrę. Bartek mi tłumaczy, że ja sobie po prostu tak biorę, zawijam się cała po prostu w kokon i on się nie ma czym przykryć, ale ja nad tym nie panuję, po prostu ja jakoś sama to w nocy robię.
I zawijesz to tak. Nice. No tak. A to czemu nie weźmie po prostu tej kołdry? To przecież...
On zabiera mi, ale ja się siłuję z nią, <laughs> rozumiesz, o to chodzi? On walczy ze mną w nocy, potrafi się przebudzić w nocy i zabierać mi tą kołdrę, a ja w śnie, ja śpię, nie jestem świadoma i mu zabieram i ja się owijam w tą kołdrę.
Mhm.
I co ja mam zrobić? I on stwierdził, że kupimy sobie dwie kołdry. I on będzie spał pod swoją, żeby się wyspać, żeby się nie budzić i nie marznąć, bo ja się cała owijam w tej kołdrze.
Yes. No.
<laughs> Ja jestem tak owinięta w kokon i oj.
Nie. Powiem wam jutro, jak było.
Nasza pierwsza wspólna noc.
Ej, nie spałyśmy jeszcze ze sobą, bez kitu. Czekaj.
Nie.
Nie, nie spałyśmy. Bo my mamy tak, no tak jak mówiłyśmy, że ja po prostu nie mogę spać u kogoś.
Ja też mam tak, że nie lubię kogoś.
Nie potrafię. Czuję się brudna. Ja wiem, że u ciebie się mogę wykąpać, kurwa, no wszystko, przebrać, skincare, wszystko. Jak kiedyś spałam u mojej byłej przyjaciółki, przez tydzień u niej mieszkałam, ja tydzień się czułam brudna. I po prostu w tydzień znalazłam mieszkanie szybko, żeby się przeprowadzić, bo nie mogłam.
Mhm.
Straszne to było, Boże. Mam nadzieję, że nigdy nie będzie mnie to już czekało. Spoko się z nią mieszkało, fajnie, bo spędzałyśmy razem czas, ale po prostu potrzebowałam takiej swojej przestrzeni.
Jesz jeszcze, czy już nie?
Nie, zasikam się chyba zaraz.
Ja też nie. Idziemy spać.
Spać w końcu.
I huk. No przecież normalnie rzuciłam, o co chodzi?
Tak głośno.
Dobranoc, widzimy się jutro.
A nie oglądamy.
Oglądamy, oglądamy, ale to już się żegnam.